No, co otwieramy?
11. Mam.
Masz?
Nie widzieliście.
Może tu po prostu Leoś, wiesz? O.
O.
Karta.
Znowu karta?
Wiem, co to jest.
Kto?
Nie pokażę.
No mów. Kto to?
No chyba
O, stegozaur.
Pamiętam, że potrzebowaliśmy go, żeby dołączyć do kart.
Lubimy go, nie? Pokaż.
to coś jest zrobione z różowego
Gdzieś był jego ogon.
No, zaraz ułożymy.
kwiata. Ej!
Zobaczymy. Już, Anielka. Piękny jest stegozaur.
To jest coś, żeby do niebieskiego kwiata pasowało. Nie.
No pokaż, pokaż, co masz. Gumeczka.
No bo się pomyliłam.
O, z jednorożcem. Śliczna.
Trzeba tu rozplątać.
Mhm.
Jest prezent.
Prezencik.
Ale ja nie wiem.
Rozpatuję go.
<laughs> O, kakaowe. Tutaj z tych kart układa nam się taki obrazek. Brakuje nam jeszcze 4.
Jaki mamy dzisiaj dzień?
12. Żeby nie patrzeć. Bo ja mam tu 1, 2. 12, czyli tak biało na razie.
Mhm.
Muszę bluzkę. I to jest tutaj. Nie patrzcie.
No pokaż no. O kurczę, jaka ładna spineczka.
<laughs>
No, Leon, dajesz.
Daję. Chyba tu będzie karta. Prawda, mama?
Weź, bo się rozedrze.
Nie ma karty.
No nie ma? Naprawdę nie ma karty?
Znowu nie wiem, co to.
Szkoda, że nie ma karty, bo to ona się...
Ty wiesz, Leon, co to? No ja nie wiem.
Ja też nie.
Bunia! Bunio, co ty masz? Bunio! Jak ty podniosłeś żubra? No jak? Królik żubra?
No i co my dziś mamy za okienko?
13.
13. No ale on coś małego chyba, co, czy nie? No, no.
Ding.
To co chciałaś?
Co?
Nie wiesz, co chciałaś?
Stegozaur?
A ja już otworzyłam.
Pterano... O jacie! Pteranodon! Ale jaki ładny.
No to nie mam karty.
Szok po prostu. Piękny. Nie ma karty. Anielka? Co masz? O ja cię, słodka chmurka.
Zawiewka.
No.